Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i w dzisiejszym odcinku mam wam do pokazania komiks Szeryf Babilonu z DC Black Label, wydany przez Egmont jakoś niedawno. Jest to bardzo standardowa, twarda oprawa od Egmontu. W sumie nie wiem, co mogę opowiedzieć wam o tym komiksie. Tak wygląda przód i tył tego komiksu. Tak wygląda grzbiet. Jest, nie, nawet jest potężny. Jeszcze jakiś czas temu ten komiks byłby wydany pod marką Vertigo, teraz jest to DC Black Label. Oczywiście zajrzyjmy sobie do środka. To jest zresztą komiks Toma Kinga. Nie pierwszy komiks Toma Kinga na tym kanale. Nie będę wam <laughs> ściemniać. Nie wiem nic o tym komiksie. Kupiłem komiks, zobaczyłem nazwisko Tom... Znaczy odwrotnie. Zobaczyłem nazwisko Toma Kinga, stwierdziłem, a kupię. Więc tak wygląda zawartość. Trochę mi przywodzi na myśl Kaznodzieję. Na końcu mamy spoilery. <laughs> Nie będę wam pokazywać wszystkiego. Mamy szkice postaci, alternatywne okładki, posłowie i to wszystko. Okładka jest taka matowa, ale nie taka miękka, przyjemna, tylko taka po prostu zwykła matowa i ma błyszczące elementy. Z przodu, na grzbiecie, nie, tylko z przodu. Tak, jest to komiks tylko dla dorosłych. Pamiętajcie, dzieci. Z tego, co można przeczytać z tyłu, akcja komiksu rozgrywa się w Bagdadzie w 2003 roku. W sumie teoretycznie można by było zaklasyfikować ten komiks jako komiks o Bliskim Wschodzie, albo przynajmniej właśnie Bliskim Wschodzie i okolicach, <laughs> o których opowiadała chociażby ostatnio Natalia na Hype Trainie. Wrzucę wam link do jej zresztą świetnego omówienia w opisie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli jeszcze nie macie tego komiksu na swojej półce, to możecie go kupić, klikając w link, który się znajduje w opisie pod tym filmem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.